Ja mam pytanie do sędziego Waldemara Żurka. Niepokojące sygnały mnie takie doszły, że prezesi sądów naciskają na niezależnych sędziów w sprawach, które obecnie prowadzą. I na przykład słyszałem o zabieraniu akt sądowych. Nie wiem, czy to prawda. Chciałem się zapytać, czy to, czy to naprawdę się dzieje, że prezesi sądów próbują naciskać na niezależnych sędziów odnośnie procesów, które prowadzą. I drugie pytanie mam takie o zarządzenia prezesów, które pojawiają się od marca ubiegłego roku, na początku pandemii. Może nie wszyscy zwrócili na to uwagę, ale w tych zarządzeniach znajdują się niebezpieczne przepisy, które ograniczają prawa konstytucyjne, takie jak jawność postępowań, czy też prawo do obrony. Otóż w tych zarządzeniach są takie wzmianki, że jest potrzebna wejściówka do sądu. To się wydaje dla, niepozorne, dla bezpieczeństwa, ale mieliśmy taką sytuację ostatnio w Warszawie w Sądzie Najwyższym, że również osób na rozprawę dyscyplinarną sędziów nie chciano wpuścić. I o to mam pytanie, żeby pan sędzia mógł to rozwinąć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za to pytanie. Oczywiście mogę, proszę Państwa, potwierdzić. Ja kilka tygodni temu zadałem tak zwane pytanie prejudycjalne do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, które dotyczyło tego, czy mam przed sobą orzeczenie sądu, czy też papier, bo nie wiem, czy osoba, która zasiadała w składzie, jest sędzią unijnym i polskim jednocześnie, czy też nie jest. To pytanie jest bardzo ważne dla nas wszystkich, bo jeżeli dostaniecie kiedyś ten wyrok, czy to postanowienie, to musicie wiedzieć, czy możecie honorować się tym w całej Unii Europejskiej, czy też macie pusty papier. Co się stało? Akta zniknęły. Zostały zabrane właśnie do zarządzających sądem, bo ja nawet nie wiem fizycznie, kto te akta zabrał. Dowiedziałem się tylko po kilku dniach dostałem pismo, w którym pytano mnie, czy nie byłbym w stanie zmienić decyzji. Czy nie byłbym w stanie zmienić decyzji procesowej? Wyobrażacie sobie Państwo taką sytuację? Nawet jak dostałem to pismo, to jeszcze nie miałem tych akt z powrotem, więc najpierw zażądałem, żeby mi te akta wrócono. To sytuacja bez precedensu. Sądzę ponad dwadzieścia lat. Nigdy w życiu nikt nie wpadłby na to, żeby prezes sądu, to jest akurat sędzia niższej instancji, bo teraz tak zmieniono przepisy, że sędzia niższej instancji dostaje nagrodę, jak jest prawomyślny. I dostałem takie pismo. Zniknęły mi akta i dostałem pismo, które mnie wzywało, żebym rozważył zmianę decyzji procesowej. Oczywiście to jest bardzo ładnie napisane, tak. Nie tak, że ma pan zmienić, tylko żebym rozważył pod zmianę. No, proszę Państwa, co się dzieje w naszym kraju?
Dos- ostatnio w ubiegłym tygodniu dowiedziałem się, że rzecznik dyscyplinarny polecił przedstawić mu z różnych okresów mojej pracy sto pięć orzeczeń moich skopiowanych, daty, kiedy otrzymałem, kiedy wyznaczyłem rozprawę albo posiedzenie. Nie ma w ogóle do tego podstawy prawnej. Ludzie się pytają, ci przewodniczący wydziału, którzy dostali taką dyspozycję, no ale po co? No po co? Żeby wytrałować coś. Od pięciu lat trałuje się moje życie osobiste, zawodowe, wszystko. Nic nie znaleziono, więc teraz bierze się akta sto, myślę, że nawet więcej niż sto pięć. Cała po prostu strona i próbuje się znaleźć coś, a nuż się gdzieś pomylił. To zaraz pokażemy, bo nie złapaliśmy go, że przez te lata popełnił jakieś błędy merytoryczne, ale może poszukajmy jeszcze głębiej. Kolejna sprawa jawności postępowań. Proszę Państwa, pandemia jest rzeczą rzeczywiście straszną. Dotyka nas wszystkich, ale są przepisy konstytucyjne mówiące o jawnym postępowaniu. Każda procedura zapewnia jawność. Jawność jest wyłączona w określonych sytuacjach. Nie chcę o tym szczegółowo mówić, ale strony, publiczność mają pełną możliwość wstępu, organizacje społeczne. Co się stało ostatnio w Sądzie Najwyższym? Przedstawiciele dwóch organizacji społecznych chcieli wejść na sprawę dyscyplinarną. Policja nie wpuszcza profesjonalnych adwokatów, którzy mają pełnomocnictwo w ręce, że chcą złożyć pisma procesowe. Woźny sądowy, czy też ochroniarz i policjant zdecydowali, że adwokat nie wejdzie na salę rozpraw. Zgodnie z procedurą organizacja społeczna ma prawo zgłosić się do każdego postępowania. Jeżeli jest zagrożenie pandemią, a sprawa jest ważna społecznie, trzeba wyznaczyć odpowiednią salę, zdecydować, że co dwa metry będzie siedział obywatel, który będzie chciał wejść w maseczce. Jak więcej jest chętnych, losuje się karty wstępu, bo tak mówią przepisy. A nie, żeby woźny sądowy, czy też ochroniarz z firmy zewnętrznej decydował, że obywatel nie może wejść na salę rozpraw. To jest złamanie całkowite naszych, naszych praw zapisanych w Konstytucji. Tak zmieniono przepisy, proszę Państwa, że teraz mamy możliwość przesłuchiwania świadków na piśmie. No ja mogę zrozumieć, że jest sprawa, gdzie, gdzie się strony nie spierają, ktoś jest chory, nie może stawić się do sądu. I wszyscy się na to godzą, że ten świadek zeznaje na piśmie. Ale proszę Państwa, jeżeli jest spór między stronami, jest ważny świadek i sąd ma ocenić, czy on kłamie, czy mówi prawdę. On sobie może wypełniać te zeznania na piśmie w obecności swojego prawnika, bo my go nie będziemy kontrolować. On się pod tym podpisze.
Tak się zmieniono procedurę. To ma być ułatwienie, przyspieszenie procesu. Bo się okazało, że właśnie te lata reformy w ogóle nie przyspieszają procesu. Więc ważne jest, tak jak pan przed chwilą zadał pytanie, żeby organizacje społeczne naciskały jednak, bo presja ma sens. Ja sam kiedyś byłem przed Sądem Najwyższym i nie wiem, czy widzieliście państwo, w internecie krążą te filmiki, kiedy usiłuję wyjść do sądu przed gmachem użyteczności publicznej, bo to tak trzeba nazwać. Sąd jest dla obywateli. Stoi kordon policji, mówi, pana nie ma na liście. No przepraszam, ale ja nie wchodzę do, do budynku służb specjalnych. Ja wchodzę do sądu na rozprawę, która jest jawna. Policjant mówi halt, nie wolno panu wejść. Ja mówię, proszę, żeby pan podał numer służbowy i nazwisko. On mówi, nie podam, bo nie mam obowiązku, nie podjąłem interwencji. Zatrzymał mnie, ale mówi, że nie podjął interwencji. Także, proszę państwa, musimy wywierać presję, a sędziowie, którzy są poddawani takim praktykom właśnie, że zabiera się im akta, no to jest też efekt mrożący na innych sędziów, bo oni wiedzą, że, że ja zadałem pytanie prejudycjalne i nagle zabrano mi akta. Nie mam wpływu na to, kto je wziął. Jeszcze się spróbuje mnie zmusić, żebym zmienił decyzję. Nie możemy na to pozwolić, ale musimy też głośno o tym mówić.
Presja ma sens! Presja ma sens! Presja ma sens! Presja ma sens! Presja ma sens!
Ja mam pytanie odnośnie czegoś nowego, co się pokazało w tamtym roku w naszym kraju. To jest nielegalne prawo. Od zeszłego roku, od marca bodajże dwa tysiące dwudziestego roku, Rada Ministrów wydaje rozporządzenia, które zabraniały nam zgromadzeń. To jest bardzo ważny temat, ważne prawo demokratyczne do manifestacji poglądów. No, jak wiadomo, rozporządzenie jest niższej rangi aktem prawnym i nie może nam zabraniać praw konstytucyjnych, ale to się dzieje, tak? Więc jest wydawany taki akt prawny, są wydawane y, mandaty na obywateli, y, niektórzy są nawet aresztowani. To wszystko okazuje się nielegalne, bo są na przykład decyzje sądów z lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odnośnie takich słynnych protestów przedsiębiorców w Warszawie, w którym zatrzymano siedemset osób na podstawie rozporządzenia, które zostało opublikowane dopiero w godzinach wieczornych. Czyli zatrzymywali manifestujących o godzinie dwunastej, a rozporządzenie zostało opublikowane o godzinie osiemnastej wieczorem i, do, i ono jeszcze nie obowiązywało. Chociaż y, samo w sobie było sprzeczne z prawem konstytucyjnym, to jeszcze nie było go. Takie niedopatrzenie po prostu niedopuszczalne. Y, chciałbym się zapytać, co sędziowie na ten temat sądzą. Dziękuję bardzo.
Sędziowie oczywiście wyrażają się w orzeczeniach, które zapadały i ja wiem, że tak zwana opozycja uliczna robiła nawet takie statystyki i okazuje się, że dziewięćdziesiąt pięć procent tych orzeczeń Które zostały zaskarżone do sądów, zostało uchylonych przed sądy. Te kary zostały uchylone. Jest nawet takie słynne, y, śmieszne trochę orzeczenie z Krakowa, kiedy y, obywatele donieśli, że pewien bardzo znany prezes bardzo znanej partii razem ze swoimi bliskimi pojawił się na Wawelu, nie dochowując właśnie zasad z tego rozporządzenia o zakazie zgromadzeń. I sąd uniewinnił te osoby i powiedział, no same uchwalały to prawo, ale to prawo jest bezprawiem, bo ustawa mówi, że wolno protestować i nie może być zmienione prawo konstytucyjne i ustawowe rozporządzeniem. Także polecam uzasadnienie tego rozstrzygnięcia, ono gdzieś jest w internecie, jest naprawdę bardzo ciekawe. Ono daje gwarancję obywatelowi, że oczywiście wszyscy myślimy, żeby zachowywać to bezpieczeństwo w pandemii, no ale pod tym płaszczykiem nie można tłamsić praw obywatelskich.
Z punktu widzenia karnisty, który, że tak powiem, patrzy na to w na takie działania w charakterze wykroczenia. No moi koledzy tylko mówią o tym, co usłyszeli tam w karnym, to tam dawno nie orzekali, prawda? W ogóle, tak, no to proszę Państwa, muszę powiedzieć jedno. Przepisy przepisami, a to, co robi policja, to robi policja. A tak naprawdę i tak wszystko naprawić musi sąd. I jaki sąd musi być? Po prostu niezależny. I jak wiecie, moi państwo, sąd sobie z tym radzi. Nieliczne wypadki, które pojawiają się niestety, ja to powiem otwartym tekstem, na skutek lenistwa, braku uwagi, czy też nadmiaru obowiązków. Trudno mi to ustalić, ponieważ takie proste wykroczenia można załatwić w postępowaniu nakazowym. Przepraszam, że to powiem otwartym tekstem, ale jeżeli sędzia ma pięćset spraw w referacie i, i, i po pierwszej selekcji wie na przykład, że ma sto pięćdziesiąt wykroczeń, a trzysta pięćdziesiąt potężnych spraw K, to w pierwszej kolejności analizę tych spraw najprostszych, czyli wykroczeniowych, powierza asystentowi. Asystent bierze takie akta, idzie do sędziego, mówi, a tu jest, to można tutaj spokojnie dać grzywnę, bo tutaj takie, on nawet nie patrzy czasami, co, co robi. Czyta, no wyrok dobrze napisany, zgadza się z zarzutem, taki, ten, ten nawet nie czyta dokładnie zarzutu, tylko zobaczy yy, przepis, który kwalifikuje to zachowanie. Wiecie, my taki mamy brzydki zwyczaj, porozumiewamy się numerami. Tak jak tutaj pan sędzia Żurek powiedział dwieście trzydzieści jeden, wszyscy od razu wiedzieli, że to przestępstwo urzędnicze, prawda? No, więc, yy, więc te, te numery nam bardzo dużo mówią, prawda? Więc jeżeli to jest taka masówka, to czasami przemknie się jakaś taka jedna sprawa, która no, potem jest rozgłaszana w telewizji, zobaczcie. A jednak sąd uznał rację policji i przyjął, że klient popełnił wykroczenie manifestując. Ale to jest naprawdę wypadek Przy pracy, który jest naprawiany przez sąd drugiej instancji. Natomiast nie ma wątpliwości, że rozporządzeniem nie można ograniczać praw konstytucyjnych, a wszyscy sędziowie, każdy sędzia, który bierze do ręki tego rodzaju zarzut, z każdej możliwej strony ocenia jego stan prawny i faktyczny. I wątpię, aby doszło do jakiegokolwiek naruszenia praw obywatelskich przez niezawisły i niezależny sąd.
Ja, ja już przekazuję profesorowi Rzeplińskiemu, ale proszę Państwa, była taka sprawa jednego z członków tak zwanej opozycji ulicznej, który nawet odsiedział taką grzywnę wydaną nakazem karnym, ale pamiętajcie Państwo, że tam też była sytuacja, kiedy sąd jest wprowadzany w błąd przez policję. Bo nie mieliśmy, że on brał udział w protestach, które policja uznawała za legalne, nielegalne, tylko że on przeszedł ulicę w niedozwolonym miejscu. Jeżeli sędzia nie skojarzył, że w tym dniu, w tym miejscu były protesty, a to policja tak opisała, żeby nałożyć grzywnę na tego człowieka, to jest czasem trudne do wyłapania. Więc my apelujemy do obywateli. Jeżeli policja łamie prawo, odwołujcie się od tych nakazów karnych, bo może nam to umknąć i dojdzie do takich sytuacji, że to się uprawomocni i wtedy jest naprawdę problem.
Pan zadał tu ważne pytanie o rozporządzenia, bardzo ważne pytanie, bo te regulacje z reguły dotyczą, szczególnie w obszarze walki z epidemią wirusa, ale nie tylko, milionów ludzi. Jestem przekonany, że praktyka, która się ukształtowała, powoduje, że ministrowie na posiedzeniu Rady Ministrów czy indywidualnie podpisują akty zwane rozporządzeniem, nie czytając ich i nie wiedząc, co tam jest napisane. To czasami przypomina tak jak informacje z, na temat warunków uzyskania kredytu w banku. Jest trzy strony druku maleńką czcionką, rzadko kto czyta, potem ma czasami jakieś kłopoty. Artykuł dziewięćdziesiąty drugi Konstytucji stanowi tak. I to są bardzo mocne słowa. Rozporządzenia są wydawane przez organy wskazane w Konstytucji na podstawie szczegółowego upoważnienia zawartego w ustawie, na podstawie szczegółowego upoważnienia zawartego w ustawie i w celu jej wykonania. Upoważnienie, upoważnienie powinno Określać organ właściwy do wydania rozporządzenia i zakres spraw przekazanych i uregulowanych oraz wytyczne dotyczące treści aktu. Organ upoważniony do wydania rozporządzenia nie może przekazać swoich kompetencji, o których mowa w ustępie pierwszym, innemu organowi. Nasze, nasz system prawny nie tylko w okresie epidemii, ale wcześniej roi się od rozporządzeń właśnie wydanych z jawnym pogwałceniem, takim bezczelnym wręcz pogwałceniem przepisu artykułu dziewięćdziesiątego drugiego. To się zdarzało także poprzednio i Trybunał Konstytucyjny wśród tych tysiąca sześciuset wyroków znajdą Państwo takie, gdzie uchylał i wyrzucał z systemu prawnego rozporządzenia wydane z pogwałceniem artykułu dziewięćdziesiątego ósmego. A to niestety weszło do praktyki pod hasłem, że to jest walka z, z epidemią. Walka z epidemią przy pomocy przepisów tak stanowionych, ale i o takiej treści. Chodzi mi o to, że to nie ma żadnej staranności w napisaniu tego prawa. Rozumiem, że czasami trzeba błyskawicznie wydać jakiś akt prawny, ale wobec tego ustawodawca, który by szanował sam siebie i konstytucję, to przygotowałby ustawę, która by szczegółowo określała, tak jak wymaga ten przepis, okoliczności, w których premier wydaje rozporządzenie, ale w tym zakresie wyłącznie, w którym w ustawie to jest określone. Ale mamy wtedy inny kłopot. Ustawy są stanowione z naruszonym, z naruszeniem konstytucji. Bez trzech pytań przeprowadza się ustawa, ustawę, która godzi bezpośrednio czy ogranicza bezpośrednio wolności i prawa człowieka i obywatela. I w takim chaosie prawnym w, funkcjonujemy, że i urzędnicy nie wiedzą, jakie prawo mają stosować, jakie są granice ich uprawnień, i obywatele widzą, że to nie jest porządne prawo i wtedy w takim przypadku próbują kombinować, na czym wszyscy tracimy. Proszę się powoływać na artykuł dziewięćdziesiąty drugi Konstytucji, jeżeli w naszym przekonaniu nie ma żadnej podstawy w ustawie do tego, aby rozporządzenie w takiej treści było wydane.